Panie trenerze, patrząc na wynik końcowy, to można powiedzieć, że no, graliśmy w hokeja, ale to był tylko mecz piłki nożnej.
Można tak powiedzieć. Wynik cztery cztery, <clears throat> dużo sytuacji, bardzo żywy mecz i z jednej, i z drugiej strony. Widać, że dwa zespoły nastawione na, na ofensywny futbol tak naprawdę, bo, bo tych sytuacji mm, naprawdę było sporo, jeżeli chodzi o przekrój całego spotkania.
No, przy cztery dwa, przy cztery dwa dla, dla gospodarzy myślał pan, że dowiezie pan do końca może jeden punkcik?
No jeszcze do końca spotkania było dużo czasu tak naprawdę, więc y, dużo pokory było we mnie, natomiast sama akcja i, i bramka no na pewno <laughs> ucieszyły mnie i cały zespół, tak? Natomiast kolejne dziesięć minut y, znowu mm, spowodowało, że szybko wróciłem na ziemię, tak? Gdzie tracimy trzy bramki y, i mamy wynik cztery dwa y, i, i, i pracujemy, i pracujemy dalej na boisku. Mm, udało się zremisować, udało się strzelić dwie bramki i doprowadzić do stanu cztery cztery i, i mm, z jednej strony cieszy mnie to, że zespół się nie, nie załamał, nie podłamał, że pracował dalej, czy widać było w nich tego ducha, ducha walki, ducha rywalizacji, e, chcieli dalej e, grać do przodu, grać ofensywnie i zdobywać bramki. Z drugiej strony w ciągu dziesięciu minut tracimy trzy, trzy bramki, tak? I w sytuacji dwa jeden robi się cztery dwa, gdzie brakuje nam koncentracji, brakuje nam e, takich prostych zachowań w polu karnym, ale też z drugiej strony trzeba oddać przeciwnikowi, że naprawdę mm, piłki e, zagrywane z bocznych sektorów e, sprawiały nam dzisiaj dużo, dużo problemów i, i widać, że to wszystko e, nie było dziełem przypadku tak naprawdę.
Czy to, że pana zespół gra o awans, to nadal pan to podtrzymuje?
Ja myślę, że aspiracje tutaj są cały czas bardzo wysokie i, i, i ten zespół, mój zespół, ci zawodnicy sobie zdają z tego w stu procentach sprawę. I, i poniekąd też na pewno ciąży na nich brzemię i odpowiedzialność tego, jakie, jakich kibice i, i, i społeczność w Mińsku Mazowieckim oczekuje od nas rezultatów. Te rezultaty są dalekie od tego, do czego przyzwyczailiśmy, ale myślę, że dzisiaj zespół dał dobry impuls, jeżeli chodzi o, o pracę na boisku. No zobaczymy, co będzie dalej tak naprawdę. Najbliższy tydzień, może nawet poniedziałek da nam kilka odpowiedzi.
To jeszcze ostatnie pytanie. Ma pan wielu doświadczonych zawodników, którzy, jak to mówi, nie z jednego pieca chleb jedli i to było dzisiaj widać.
No tak, no jak najbardziej, skoro mówimy o aspiracjach, o powalczeniu, może tak powiem, o awans do trzeciej ligi, to, to musimy mieć mieszankę młodości z jakością. Dzisiaj, będąc szczerym, patrząc przez pryzmat wszystkich spotkań, które do tej pory rozegraliśmy, myślę, że w wielu momentach było to nasze najlepsze spotkanie. Abstrahując od wyniku, naprawdę wiedziałem, że coś w tym zespole zaczęło się dziać, tak? Coś pozytywnego. Takiego, nie mówiąc stricte piłkarskiego, ale z, z perspektywy mentalnej.
Panie trenerze, no ostatnimi czasy pana zespół strzela dużo bramek i to było w dzisiejszym meczu widać. Cztery bramki, ale nie ma trzech punktów.
Zgadza się, bo no tak jest. No dzisiaj nie mamy tych e, trzech punktów. E, w każdym meczu tworzymy sobie dużo sytuacji strzeleckich i na pewno to jest duży plus dla nas, że przekłada się to z treningu na, e, na mecze, bo rzeczywiście pracujemy nad tym, żeby te sytuacje stwarzać. Nie wszystko się strzeli. Dzisiaj strzeliliśmy sporo, choć mieliśmy jeszcze kilka możliwości takich i okazuje się, że pomimo czterech strzelonych bramek u siebie nie wygrywamy i nie daje to mimo wszystko trzech punktów. No ale ten mecz miał różne fazy, różne momenty. Był moment, że przegrywaliśmy dwa jeden, że to Mazovia złapała tlen i, i ten ciąg na bramkę miała zdecydowanie większy i mieliśmy swoje momenty w defensywie, które musieliśmy przepracować i, i trochę pocierpieć. Był moment, że my wygraliśmy cztery dwa i rzeczywiście no, powinniśmy, no, z racji dwubramkowej przewagi powinniśmy utrzymać tą przewagę, ale, ale też y, proszę zauważyć, że, że, że Mazovia to jest zespół o dużej jakości piłkarskiej i o dużym doświadczeniu y, i było to naturalne, że pomimo tego, że w, w pewnym momencie i w pewnej fazie meczu przegrywali y, cztery dwa, to jednak nie odpuszczą i będą, i będą gdzieś cały czas próbować atakować. Y, Bramka kontaktowa na trzy cztery tylko tym bardziej podkreśliła to, że jeszcze z większym animuszem e, będą atakowali. No cóż, cztery cztery przyjmujemy z pokorą, zagraliśmy bardzo dobry mecz, także dziękuję chłopakom za e, ogrom pracy, który wykonali na boisku e, pod względem taktycznym ekstra, pod względem pracy e, stricte fizycznej, mentalnej też na świetnym poziomie, także bardzo im z tego, bardzo z tego miejsca gratuluję.
Trener gości powiedział, że to był najlepszy mecz jego zespołu rozegrany dotychczas w tych rozgrywkach.
Wiedzieliśmy, z jakim nastawieniem na pewno przyjeżdża tu e, Mazovia. Musieli ten mecz wygrać. To, co powiedział trener gości, no to tym bardziej podkreśla, jak my zagraliśmy w dzisiejszym meczu. Skoro Mazovia dzisiaj zagrała najlepszy mecz, tak twierdzą, w rundzie jesiennej, to tym bardziej olbrzymie brawa dla chłopaków i to podkreśla, jaką my dzisiaj wykonaliśmy, wykonaliśmy pracę i jak zagraliśmy bardzo dobrze, bo uważam, że na tle e, rywala tak mocnego byliśmy absolutnie równorzędnym rywalem, a w wielu momentach Zdecydowanie większym, lepszym zespołem, więc no, cieszę się bardzo, bardzo żałuję i tak typowo po sportowemu no mam złość i jestem zdenerwowany, że nie wygraliśmy pomimo, e, pomimo dwubramkowej prowadzenia w pewnym momencie, no ale realnie na to patrzę i, i z dużą pokorą podchodzę do tego meczu, więc finalnie e, pogratulowałem chłopakom jednego punktu, bo, bo absolutnie im się należał za świetnie wykonaną pracę w dzisiejszym meczu.
Przechodzimy teraz do Pucharu Polski. W ostatnim meczu znowu pan zespół nastrzelał bramek, jak to się mówi. Pozostał ostatni mecz o finał. No ile będzie tych bramek?
Podkreślam to, co powiedziałem na początku, że pracujemy nad tym, żeby te sytuacje sobie tworzyć. Cieszę się, że z tych sytuacji padają kolejne bramki i w każdym meczu rzeczywiście mamy ich mnóstwo. Generalnie półfinał przed nami, traktujemy go jak każdy inny etap tego, tego pucharu. Chcemy go wygrać, ten półfinał, następnie przystąpić do finału i też będziemy chcieli go wygrać. Ale oczywiście też podchodzimy z dużym szacunkiem do zespołu, z którym spotkamy się w półfinale, czyli K S Warka. Z dużą pokorą, z dużym szacunkiem, ale też jakby też z dużym szacunkiem do swoich umiejętności, do swojej pracy wykonywanej. W tym meczu chcemy też pokazać to, co, nad czym pracujemy. Na pewno też ten mecz dzisiaj kilku zawodników odpoczęło, tudzież wymuszone, wymuszony odpoczynek lub po prostu zagrali mniej. To na pewno jest idealny moment, żeby mogli sobie te minuty, żebyśmy mogli jako sztab te minuty wyrównać, ale cel pozostaje niezmienny, wygrać to spotkanie i awansować do finału.
Opinia o pana drużynie jest taka, że nawet prowadząc dwoma bramkami nie można się czuć zwycięzcą i jest tak, że stracą dwie, ale strzelą trzy.
No zgadza się, to, to też pokazało w dzisiejszej drugiej połowie, że był taki moment, że straciliśmy bramkę na dwa jeden i to właśnie Mazovia mocno zaatakowała i, i idealnie odpowiedzieliśmy, za chwilę dwa dwa, za chwilę trzy dwa dla nas, cztery dwa. No to potwierdza te słowa, że rzeczywiście mm, potrafimy mimo wszystko, pomimo trudnych momentów czasami w meczu, e, potrafimy za chwilę strzelić. Na pewno musimy popracować nad tym, żeby, żeby też prowadząc nie tracić, tak? Ale, ale tak jak też podkreślam, no dzisiaj spotkały się dwa zespoły, które pokazały kawał y, dobrej jakości piłkarskiej na boisku. I, i cóż, no jeden punkt, pracujemy dalej, ten tydzień również mamy ciężki. E, tak jak wspomniałem, mecz pucharowy, później przygotowujemy się do meczu wyjazdowego z Żarowianką Ożarów Mazowiecki. Pracujemy dalej, robimy swoją robotę.
Jeszcze ostatnie pytanie o kontuzjowanych zawodników. W jakim stadium oni są?
Znaczy kontuzjowany jest, tak, no Kuba Świątek i Kuba Czerwiński, tak. Kuba Świątek, myślę, że w tym tygodniu jest bardzo duża szansa, żeby wrócił do indywidualnego treningu, bez większych obciążeń, bez kontaktu jakby z zespołem, ale ten tydzień mam nadzieję, że przepracuje już pod kątem takim trochę piłkarskim i na pewno motorycznym.
I, i u niego to wygląda już, myślę, że bardzo dobrze. Kuba Czerwiński jest po operacji, udanej operacji najważniejsze, zaczyna rehabilitację. Mocno trzymamy kciuki, kibicujemy mu, żeby ta rehabilitacja jak najlepiej przebiegła i żeby wrócił do pełnej sprawności jak najszybciej.